Siemanko, witajcie w nowym filmiku. Zapraszam Was dzisiaj na taki spontaniczny filmik, w, których, w którym opowiem Wam o mojej ostatniej reklamacji. Dawno takiego filmiku nie nagrywałam, dlatego że dawno nic nie reklamowałam. Kiedyś jakoś tak częściej mi się te reklamacje zdarzały i muszę Wam powiedzieć, że sama w sobie reklamacja to nie jest nic miłego. Często ludzie w ogóle rezygnują z reklamowania, dlatego że po pierwsze nie wiedzą, co mogą, a czego nie mogą. Nie znają po prostu swoich praw i też właśnie nie chcą się kłócić, bo słuchajcie, reklamacja to jest przeważnie, jeżeli sprzedawca uzna reklamację, to jest strata dla sklepu, więc oni wszystko zrobią, żeby tej reklamacji nie uznać i jak nie będziecie znały swoich praw, no to sprzedawca Was bardzo łatwo może oszukać. I właśnie mnie próbował oszukać sprzedawca na pieniądze. To nie była jakaś duża, zawrotna kwota, ale sam fakt, słuchajcie, no miał pecha, bo trafił na mnie, ale gdyby trafił na kogoś innego, prawdopodobnie by ta sprawa jakby tak została i ktoś by pomyślał, że no tak miało po prostu być. I ja Wam chcę to opowiedzieć, żebyście miały oczy otwarte i zwracały na takie rzeczy uwagę. Zacznę od tego, że to, jest, to była reklamacja internetowa. Słuchajcie, mm, dotyczyła ona Allegro, ale to nie chodzi o Allegro, to jest po prostu, tylko tak Wam mówię. Chodzi ogólnie o reklamacje internetowe. Ja akurat lubię takie reklamacje, tylko że to właśnie no, trzeba być czujnym. Rok temu w listopadzie kupiłam sprzęt, który kosztował tam sto dwadzieścia pięć złotych. Już nieważne co, po prostu kupiłam, używałam, używałam, używałam i teraz właśnie w listopadzie, rok później, on się zepsuł. Ale tak totalnie wysiadł i było widać, że już jakby nie da się go reanimować. Więc napisałam do sprzedawcy na Allegro przez tą wiadomość tam, weszłam na tą moją aukcję, gdzie kupowałam i napisałam mu wiadomość, że no, że ten sprzęt się zepsuł, w jakich okolicznościach, co i jak. No i co w tej sytuacji? I słuchajcie, sprzedawca mi napisał, żebym skontaktowała się w tej sprawie z producentem i podał mi jakiegoś maila. I już tutaj, słuchajcie, jest taka, jeżeli macie taką sytuację, to możecie się skontaktować z producentem, ale nie musicie. Pamiętajcie, że to sprzedawca odpowiada za towar, który sprzedaje i tak naprawdę on powinien to bezpośrednio załatwić. No w mojej sytuacji to była totalna głupota, że ja pisałam do producenta, bo słuchajcie, napisałam do producenta, w ogóle okazało się, że to jest jakaś zagraniczna firma, o czym ja nie wiedziałam, bo on mi po angielsku odpisał. Natomiast napisał mi, że bar-, napisał mi, że jest mu bardzo przykro i że jakaś tam osoba z reklamacji i żebym przekazała sprzedawcy, że mają mi wymienić sprzęt na nowy. Czyli rozumiecie, oni mogli się między sobą dogadać, a tak naprawdę zajęło to kilka dni, bo tak jak producent odpisał od razu, tak już sprzedawca nie odpisywał codziennie. Tak co drugi dzień czasami. No i słuchajcie, skopiowałam tego maila, wkleiłam do, tam do, do tej naszej korespondencji z, z pro-, z, ze sprzedawcą Allegro. No i napisałam, że w takim razie proszę o wysyłkę nowego, tylko co z tym zepsutym. No i sprzedawca powiedział, że mam mu odesłać. Zapytałam, czy na własny koszt, bo może mi podać kod do InPostu, ja to po prostu nadam InPostem już na ich jakby na ich koszt, bo słuchajcie, zasada jest taka, że za reklamację teoretycznie za wysyłkę płacicie wy, ale jeżeli reklamacja zostaje uznana, to sprzedawca musi ma-, wam zwrócić tą kwotę, jaką wydaliście na przesyłkę. Pamiętajcie o tym. Tutaj była dziwna sytuacja, bo kazał mi wysłać na własny koszt zupełnie niepotrzebnie. Tutaj wszystko się działo tak bez sensu, słuchajcie, w tej reklamacji, bo, yy, no skoro reklamacja jak już jest z góry uznana, no to nie, nie rozumiałam, w czym jest problem, ale mówię, no dobra, no to wyślę. Tylko jeszcze poprosili mnie, żebym dołączyła formularz reklamacji, który jest na stronie. Słuchajcie, naszukałam się, nie znalazłam tego rekl-, tego formularza, więc napisałam do nich i oni oczywiście po kolejnych dwóch dniach wysłali mi ten formularz. Bardzo dziwny formularz, w ogóle ja nie wiem, skąd oni coś takiego wzięli. To wy-, to wygląda, jakby coś wydrukowanego było takiego, wiecie, z komputera, a nie jakiś taki gotowy formularz. Ja tylko tam się podpisałam. Spakowałam to i słuchajcie, nadałam sobie elegancko InPostem, bo tak mi jest po prostu najłatwiej i najszybciej. Mm, I średnia paczka InPostu kosztowała prawie szesnaście złotych. Ja, ja byłam w szoku, bo mi się wydawało, że ja wysyłałam taką paczkę jeszcze niedawno za dziesięć złotych. No ale mówię, dobra, i tak mi zwrócą, i tak mi zwrócą, więc mogę nawet za sto złotych sobie wysłać. No ale dobra, zapakowałam, słuchajcie, wysłałam. I jak to InPost działa jak błyskawica, więc następnego dnia miałam informację, że paczka jest u sprzedawcy. Ale cierpli-, cierpliwie czekałam i słuchajcie, minął i pierwszy dzień, drugi, trzeci, czwarty, piąty i już byłam zaniepokojona, bo mówię, czemu oni się w ogóle nie odzywają, bo wiecie, powinni chociaż napisać, że dostali ten towar, że wysyłają nowy, cokolwiek, bo no jakaś taka dziwna sytuacja, to jest najgorsze, jak tracicie ten kontakt i wtedy nie wiecie, co się dzieje. Potem przyszedł weekend i kolejny tydzień i słuchajcie, jak już się zbliżał koniec drugiego tygodnia, to już się zdenerwowałam i napisałam do tego sprzedawcy, czy przepraszam, czy pan mi wysłał w końcu ten towar, czy nie? A on mi odpisuje, słuchajcie, że oni już go nie mają na stanie i że mam podać numer konta, oni mi zwrócą kasę. Najciekawsze w tym wszystkim jest to, że ten sprzęt, tak jak Wam powiedziałam na początku, e, jak go kupowałam, on kosztował sto chyba trzydzieści złotych, coś takiego, a teraz kosztuje o stówę więcej. I trochę mnie to wkurzyło, dlatego że, e, mógł mi to powiedzieć na początku, to po pierwsze, a po drugie mógł się w ogóle do mnie odezwać i mnie poinformować łaskawie, a nie, że ja się muszę dopytywać o takie rzeczy. I słuchajcie, e, podałam ten numer konta, napisałam, że taki dopisek zrobiłam, plus przesyłka piętnaście chyba dziewięćdziesiąt dziewięć. Słuchajcie, kolejne dwa dni mijają, to się rozciągnęło w czasie na trzy tygodnie mniej więcej. <laughs> Mijają kolejne dwa dni i dostaję od nich informację, że, e, przelew został wykonany w kwocie takiej i takiej, gdzie tyle i tyle jest za sprzęt, plus doliczona najniższa przesyłka Allegro.
I taki przelew dostałam. Słuchajcie, aż się we mnie zagotowało po prostu. Jak ja im napisałam jaką wiadomość, po prostu już tak dosadnie, żeby sobie nie robili jaj, bo kazali mi wysłać na własny koszt uznaną reklamację, więc ja to zrobiłam i mają mi zwrócić piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli tyle, ile ja wydałam na przesyłkę. Tu właśnie to jest to też, co Wam powiedziałam też na początku, że właśnie uważajcie, bo oni tak próbują, nie wiem tak naprawdę, co oni by, no, no zyskaliby, bo, jak, bo oni mi oddali po prostu o kilkanaście złotych mniej, bo ja nie wiem, ile jest najniższa przesyłka Allegro, ale jakieś grosze. I oni mi, słuchajcie, po prostu, oni by chcieli mi okantować na ileś tam, no to nie jest zawrotna kwota, ale rozumiecie, mogłaby być taka sytuacja, że na przykład kupujecie mebel i oni z racji tego, że mają podpisane jakieś tam umowy z dostawcami, to oni wam, przypuśćmy, jest napisane, nie wiem, fotel, dajmy na to, wysyłka dwadzieścia pięć złotych. A jak wam się zepsuje ten fotel i wy byście miały go wysyłać do reklamacji, to wy byście stówę zapłaciły. I co? On by wam potem oddał dwadzieścia pięć złotych? Uważajcie na to, on, sprzedawca musi wam oddać tyle, ile wydałyście na przesyłkę. Także słuchajcie, po moim mailu dostałam przeprosiny po następnego dnia i błyskawiczny zwrot reszty kasy. Trochę wiecie co, takie bez sensu zupełnie, zobaczcie, niepotrzebne, nieprzyjemne sytuacje, bo po pierwsze reklamacja uznana, po drugie jakby no wszyscy wiedzą, jak to wygląda, a mimo to no ten sprzedawca jakby, nie wiem, dla mnie to było takie sztuczne i naciągane, nie wiem jak, co wy o tym myślicie, ale wydaje mi się, że on chciał po prostu wykorzystać to, że yy, myślał, że ja po prostu nie znam się i jakby no nic nie zrobię z tym, powiem okej, no oddał mi tam sześć złotych zamiast szesnastu, spoko. No ale nie, trafił na mnie, więc <laughs> także słuchajcie, to jest takie w sumie ku przestrodze dla was, że jeżeli będziecie miały taką sytuację, to uważajcie, naprawdę. Czasami też ktoś, słuchajcie, obejrzy jakiś mój stary filmik z kiedyś i to są takie osoby, to nie są moi widzowie, to są jakieś w ogóle przypadkowe osoby, obejrzą ten film, te filmiki, gdzie ja tam mówiłam, na co uważać i tak dalej, tylko też pamiętajcie, że przepisy się zmieniły, więc od tamte stare filmiki, one nie do końca są takie aktualne, przynajmniej nie wszystko w tych filmikach. W każdym razie... Mm, czasami ktoś tak znikąd napisze do mnie na przykład na Instagramie, że a hej, reklamowałam buty i sprzedawca nie przyjął i co teraz? Albo yy, jak mam napisać odwołanie, pomożesz mi? Tak wiecie, znikąd. Wiecie co, to tak nie jest, że ktoś komuś... Ja sama zawsze siedzę kilka godzin, zanim ja to napiszę, bo to trzeba wszystko, słuchajcie, tak napisać, bo to nie jest napisanie, ściągnięcie czegoś z internetu. Musicie się zastanowić, musicie to uargumentować, bo walczycie o pieniądze swoje, więc to nie jest tak, że wy napiszecie cokolwiek, zaniesiecie do sklepu i sprzedawca powie, o dobra, to ja ci oddam dwieście złotych za buty. To tak nie działa, słuchajcie, musicie tak napisać, żeby to miało sens i żeby przekonać sprzedawcę do swojego, do swoich racji. Także no ja nie jestem w stanie nikomu w taki sposób pomóc, tym bardziej, że ja nie zagłębiam się w sprawy, ani to nie jest moje zajęcie na co dzień, tylko ja nagrywam te filmiki, żeby was informować o takich, wiecie, właśnie takich rzeczach, które się zdarzają na co dzień. Natomiast już rozkminianie reklamacji to już każdy musi jakby sam. Oczywiście, jeżeli są jakieś tam proste rzeczy, no to jak najbardziej ja chętnie wam pomogę, wam, moim widzom. Natomiast em, W kwestii już pisania odwołań, czy, czy nie wiem, jakiegoś rozkminy, co powinniście zrobić w danej sytuacji, no ja nie mając żadnych informacji, ja nie jestem w stanie, słuchajcie, pomóc. Poza tym też nie chcę brać odpowiedzialności za kogoś reklamację, żeby <laughs> potem nie było na mnie, bo wiecie, tak jak wspomniałam, ja nie jestem specjalistką, ja po prostu zaczęłam się tym interesować po pewnej reklamacji w Bershce kilkanaście lat temu, kiedy chcieli mnie orżnąć, bo sprzedali mi buty, które, słuchajcie, były masakra. Raz założyłam i cała podeszwa była zniszczona i oni chcieli mnie uznać, bo powiedzieli, że ja je zniszczyłam. Nie, to nie ja je zniszczyłam, to były słabe buty, tylko właśnie musicie wy to przekonać do tego sprzedawcy. To nie jest tak, że wiecie, sprzedawca będzie robił wszystko, żeby wam tej reklamacji nie uznać, także o tym też pamiętajcie. Także słuchajcie, kończę ten film, żeby się już nie powtarzać. Mam nadzieję, że chociaż trochę wam pomoże i że zostawicie po sobie jakiś ślad, napiszecie, czy coś ostatnio reklamowałyście i czy miałyście jakieś problemy, bo z różnymi sklepami jest, bywa różnie. Czasami jest tak, że jeden sklep, jak jest jakaś sieciówka na przykład w danym mieście, reklamacja w ogóle przechodzi, że tak powiem, bezboleśnie, a w innym sklepie się męczycie, składacie odwołania i nic. Także to też zależy, na kogo traficie. Tak jak wspomniałam, sprzedawcy często też nie wiedzą, jakie są ich prawa i no i niestety, i wtedy problem już w ogóle jest dość duży, bo to jest trochę taka walka z wiatrakami wtedy, no ale, ale słuchajcie, da się. Ja miałam w swoim życiu tyle reklamacji i naprawdę dzięki temu, że, że gdzieś tam czytałam o tym wszystkim, to udało mi się je wygrać. Ale no czasami nie było łatwo. Także słuchajcie, trzymam za was kciuki, jak musicie coś reklamować, nie dajcie się. Poznajcie swoje prawa, poczytajcie sobie w necie. A tymczasem uciekam i do zobaczenia wkrótce w kolejnym filmiku. Pa!